Ojku. Dobra, jakiś haker nam pomógł. Zabawę nam zepsuł. Czy to jest cztery pięć sześć? To jest cztery pięć sześć!
Dobra, jestem.
cztery pięć sześć! cztery pięć sześć! To jest gig Gigun! Gigun!
Nie no, willa nark.
To jest zwykły film z, ze Squid Game, nic się tutaj nie dzieje.
Zaczyna się.
Ja na razie.
Mówię, no. Nie, nie, proszę nie! Dam ci dziesięć złotych!
What the fuck? <laughs> What the fuck? Ciekawe, czy on przeżył. Ciekawe, czy on przeżył. Eee... Chyba nie przeżył. Nie mam pojęcia. Nie, niezłe jedzenie. O, Gihun. Dobra, men, jedzenie odbieramy. I chyba się będę bić. Walić to, że to mój teammate. Zginął, tak. Zabiłem mojego teammate'a.
Serio?
Zabiłem go.
Piwo Janka.
Dobra, man, lecimy.
Pójdź, pójdź na górę.
Lecimy, man. Lecimy, man. Lecimy, man.
To jest piwo Janka.
Man, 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 lecimy. E, co masz? Bo to, chłopie. Zaraz będzie aura farming. Man, tu jest cały serwer.
Janka do białego ranka.
Ehm, pomocy? Pomocy? Jakby przy mnie są... Jest przy mnie trzech seekerów. Czterech? Jesteś... Jesteś gejem, jak mnie zabijesz. Ha! Ha!
Ja przez... Nie, ja zdechłem. Ja zdechłem, bo ja przez drzwi spadłem.
Ha! Nigger. Uuu, eee.
Udało się.
Dobra, let's go. Jezus Maria. Żyjesz? Żyjesz? Man.
Zero skakania i zero, zero kurde złamanej nogi.
<laughs> What the heck, man.
Zero skręconej kostki.
Man. Co, coś nie poszło, ale damy radę. My jesteśmy pro play. Zaraz się zacznie Aura Farm.
A.
Zrobimy Aura Farma? Aura Farm?
Bo mi to podeszło.
Hmm.
Ale ja chcę to...
Nie wiem. Aura Farm? Dobra, robimy Aura Farm. Kurde. E, nie poszło.